Chodź, pokażę Ci szybki sposób na wykonanie tego makijażu na dzień za pomocą tylko jednej paletki. Całą pielęgnację zrobiłam sobie już wcześniej poza kamerą, nałożyłam sobie również swój BB i teraz przechodzę do nakładania kolorów. Makijaż dzienny zaczynam od nakładania różu na policzki. Zobacz, jak róż potrafi już bardzo ładnie wykonturować twarz. Teraz nałożę sobie rozświetlacz i zobacz. Moja buzia jest do światła i tutaj te miejsca strategiczne, które już się wyświecają, ale to nie jest efekt rozświetlacza, tylko to jest właśnie efekt zdrowej skóry dobrze nawilżonej. Pamiętaj, że rozświetlacz uwypukla, więc jak ja sobie na przykład nakładam na policzki rozświetlacz i jeżeli kiedykolwiek pomyślałaś, że mam zrobione policzki, to jest właśnie ten efekt. Dla mnie to już jest wystarczający makijaż, czyli róż i rozświetlacz, ale pokażę Ci jeszcze, jak nakładam sobie bronzer. W tej paletce są dwa bronzery, jeden jest ciepły, drugi zimny. Ja sobie dziś nałożę ciepły i nakładam sobie bardzo prostą techniką, nie utrudniając całej sprawy konturowania. Także 3 i E. Tak prezentuje się efekt końcowy na twarzy, natomiast teraz przechodzę do makijażu oka.
I voilà, make-up dzienny skończony. Daj znać w komentarzu, co myślisz.